Like a Hellcat.
Cześć, siemanko, jestem Titi, a w tym odcinku zapraszam Was na prezentację niemal legendarnego już TDK chińskiego 8 poziomu. Oczywiście jest tutaj mowa o WZ-121G FT. Pojawiła się na 2 dni tylko w sklepie i chyba nadal jest, ale cena jest niemała. Była to kwota 240 zł, no więc jednak Wargaming ceni ten pojazd, wie, że jeżeli ta cena byłaby zbyt niska, no jednak można tym czołgiem zniszczyć balans gry. Nie mówię, że jest dobry, tak? Dlaczego? Przedstawię Wam wady i zalety tego pojazdu. Na pewno z wad, no to jest świetny DPM, dobry pancerz i zwrotność lighta meda. No może nie lighta, ale jednak meda. Zobaczcie tego CDC-ka, tak? Jedziemy tutaj 50, około 50 km na godzinę, jeżeli się dobrze rozpędzimy. Staniemy na górce, tak jak teraz, wystarczy troszeczkę najechać na górkę, no i już jednak nawet z golda przeciwnicy mogą sobie z nami nie radzić. Penetracja, jak widać, jest tutaj wystarczająca, Type'a 5.9 dziurawimy. Przeładowanie mamy 8,4 sekundy, no więc naprawdę świetny pojazd. Co jeszcze można nim powiedzieć? Jest niski, co daje nam dobry kamuflaż. Wiadomo, trzeba się jeszcze dobrze ustawić, ale no może się tak zdarzyć, że będzie do nas strzelał pewien krzak, który będzie zadawał nam no, niemałe uszkodzenia. Mamy tutaj alfę 400 uszkodzeń. A teraz może przejdziemy już do bitewki. Jest to potyczka na mapie kanał i teraz jak widzicie tutaj RHM miał z nami problem, ale haekiem, no i jak widać sprawa załatwiona. HP też nie ma jakoś dużo, mamy tutaj niecałe 1200 z komorami. No i co można jeszcze powiedzieć? Na pewno no niesamowity po prostu pojazd, tak? Szczególnie te działa rosyjskie kalibru 120 mm mają problemy. Natomiast no jeżeli spotkamy takiego ISU, tak? Albo właśnie RHM-a z działem 128 mm może nas przebijać. Natomiast troll to nie jest powiedziane, ale no na goldzie wiadomo, tam troszeczkę tej penetracji jest. Tak samo jak kartofel, no on jednak może nas przebić. Ale te słabsze Ósemki i siódemki, no będą miały problemy, ale wiadomo, no dziewiątki, no jednak IS 8, tak, też można nas tak łatwo przebić tutaj. E75 to nie wiem do końca, ale jednak chyba może. Conqueror, o, Conqueror ma dobrą penę teraz. Jak widać, kartofel padł na koncie 3000 obrażeń. Został Tygrys i Black Prince. No, oni z naszym pancerzem sobie jednak nie poradzą. I lecimy po Black Prince'a. Wiadomo, że jest tutaj na B, bo przed chwilą przejmował bazę. Znaczy na C, przepraszam. Ale już go nie ma, zdąży chyba zjechać. My dobrze, kolega tutaj myśli. I teraz wierzy nas Black Prince razem z Tygrysem. No, podbramkowa sytuacja. Ale nie strzelają, jak widać, no Black Prince ok, dolna płyta, tak? Ale Tygrys nadal nie radzi sobie, znaczy nadal, no po prostu on sobie nie poradzi z naszym pancerzem, tak? Szczególnie, że to jest stokowe działo, teraz Black Prince dobity. 4200 obrażeń, może to nie będzie jakaś świetna bitewka, ale jednak chciałem wam pokazać to, co oddaje wdzięk tego pojazdu, jeżeli można tak nazwać. Co pokazuje, dlaczego jest tak mocny, dlaczego jest tak potężny. Teraz jeszcze z perkiem nam losuje, dobijemy Tygrysa na koncie 5100 obrażeń. No i widzieliście chyba główne zalety tego pojazdu. A z wad? Jedyne to właśnie to HP i w konfrontacji 1 na 1 w sklejce, miałem na myśli, no będą nas przebijać, tak jak mówiłem, ten czołg jest niski, a większość czołgów jest no wysoka i jeżeli w sklejce, no mogą nas dziurawić, tak? Ale na odległość, jeżeli się skontujemy, no będzie ciężko. Przy wyniku 5000 obrażeń na czysto zarobiliśmy 160. Nie wiem, czy tutaj kolega miał dopałki, ale ma konto premium, tak? Bez premium to by wyszło 90 tysięcy mniej więcej. A tutaj kredytów ogółem mamy 115 prawie, więc bardzo dobry wynik. No oczywiście as pancerny wpadł. Przypominam, że też było dobre losowanie, tak? Tutaj czołg najlepiej się właśnie na takich tierach czuje. Dziewiątki troszeczkę gorzej, ale ósemki i siódemki jak najbardziej. A więc to by było już na tyle z tego materiału. Chciałem wam po prostu pokazać taką jedną niesamowitą bitewkę właśnie na tym czołgu. Omówiliśmy sobie, co on potrafi, a więc życzę wam miłego dnia, do usłyszenia i cześć.